Zdrowie i sport odgrywają bardzo ważną rolę w życiu. Śledzenie ich stało się dużo prostsze dzięki smartwatchom i opaskom sportowych. I dzisiaj porozmawiamy właśnie o nich, a konkretnie o tej, z której ja sam korzystam, czyli z Huawei Band 2.
Zacznijmy od konkretów. Wodoszczelność do 5 atmosfer, GPS, 3 tygodnie pracy na baterii, jednokolorowy wyświetlacz OLED oraz oczywiście optyczny czujnik tętna. Trochę mała ta lista jak na Smart Wearable, ale w tym miejscu postawię jedno pytanie. Czy faktycznie potrzebujemy czegokolwiek więcej? Miałem Apple Watcha, miałem zegarek od Samsunga i od razu mogę Wam powiedzieć, że oba z nich robiły około miliona rzeczy więcej. Co więcej, mogłem nawet poczuć się jak Power Rangers, mówiąc po prostu do zegarka zamiast do telefonu. Tylko że po jakimś czasie ich używania zrozumiałem, że każda z tych rzeczy, które miały te zegarki przyspieszać i ulepszać, robiły rzeczy całkowicie na odwrót. Zamiast po prostu szybko zerknąć na telefon, przeczytać jakąś wiadomość, odpisać i zakończyć temat, spędzałem patrząc na zegarek zdecydowanie dużo więcej czasu niż po prostu szybko odpisując. Co więcej, każde powiadomienie pokazywało mi się bezpośrednio na zegarku, zerkałem na niego i chciałem jak najszybciej na nie odpisać, czy skupić się właśnie na tym powiadomieniu, niż tak jak w telefonie, mając je po prostu wyciszone i patrząc po prostu na nie, kiedy będę mieć na to czas i wolną chwilę i dopiero wtedy nad nim się zastanowić. Także zamiast ułatwić i przyspieszyć moje życie, zdecydowanie sprawiały, że moje FOMO stawało się coraz większe i większe. Właśnie pod tym względem moim zdaniem smartwatche w ogóle nie są fajne i nie ułatwiają naszego życia tak, jakby mogły obiecywać to reklamy, które je pokazują. I tutaj właśnie mogę wrócić do Huawei Band 2, ponieważ Huawei Band 2 to nie jest smartwatch, to jest opaska fitness i nie próbuję robić nic więcej. Czasem noszę ją na co dzień, ale głównie traktuję ją jako urządzenie, które pomaga mi dowiedzieć się czegoś więcej o moim zdrowiu i o mojej kondycji fizycznej i właśnie tak należy ją traktować. Nie posiada ona żadnych powiadomień poza dwoma. Pierwszym o przychodzącym połączeniu telefonicznym, które i tak w rzeczywistości trzeba odebrać na telefonie, oraz drugie o tym, że za długo siedziało się w jednym miejscu nic nie robiąc. Żadnych dodatkowych rozpraszaczy i to jest w niej piękne. Jeżeli chodzi o samą opaskę i jej dopasowanie, muszę powiedzieć, że w tym departamencie Huawei sprawdził się bardzo dobrze. Słyszałem o opaskach, które same się odpinają, spadają z rąk, czy bardzo łatwo rozrywają.
Ja osobiście z Banda 2 korzystam już prawie rok i żadna z tych rzeczy mi się nie przytrafiła. Powiem więcej, Band 2 i zapięcie, sam pasek z tego zapięcia sprawia wrażenie bardzo bezpiecznego i nie ma w ogóle uczucia, że mógłby się w którymś momencie rozpiąć. Tak samo sam materiał, z którego został wykonany, jest przyjemny w dotyku, a jednocześnie na tyle trwały i stabilny, że w ogóle nie ma wrażenia, żeby mógł się on rozciągnąć czy rozerwać po dłuższym czasie użytkowania. A to sprawia, że sama opaska może służyć nam przez bardzo długie lata. I z tego miejsca będziemy bardzo fajnie przejść do największego plusa samego Banda 2, którym jest żywotność na baterii. Producent deklaruje, że opaska wytrzymuje do 3 tygodni, 21 dni na jednym ładowaniu. I to jest całkiem możliwe. Nigdy w rzeczywistości nie mierzyłem tego od dnia zera do dnia wyładowania całkowitego na baterii, ale mniej więcej ładuję ją faktycznie raz w miesiącu, o ile nie włączę GPS-a w samym zegarku, czyli nie pójdę biegać bez telefonu, ponieważ wtedy żywotność skraca się do około 4 godzin, co jest bardzo, ale to bardzo dużym skokiem w dół. Jednak jeżeli nad tym się zastanowić, to nie wyobrażam sobie też sytuacji, w której bym poszedł biegać bez mojego telefonu, na którym łączę sobie jakiegoś audiobooka czy po prostu muzyki. I nie wydaje mi się, żeby ktokolwiek tak robił. Zdarzyło mi się to może raz czy dwa, jak była turbo ładna pogoda, chciałem nie myśleć o niczym i po prostu pójść sobie pobiegać i tyle, posłuchać dźwięków natury. Wtedy faktycznie wyładowała mi się ta opaska dość szybko, aczkolwiek na cały bieg wystarczyło. Także w prawdziwym życiu ładowanie raz na miesiąc jest jak najbardziej możliwe, o czym możecie zapomnieć w ogóle, jeżeli myślicie o Apple Watchu czy o zegarkach Samsunga lub po prostu porządnym, prawdziwym smartwatchu, który zwykle ładujecie co 2-3 dni, maksymalnie co tydzień w naprawdę długo trzymających na bateriach urządzeniach. Z każdym wearable od Huawei'a będziecie też korzystać z aplikacji Huawei Zdrowie i muszę powiedzieć, że jest ona całkiem ok. Nie zrozumcie mnie źle, nie jest źle, ale nie jest ekstra. Widziałem fajniejsze aplikacje, widziałem gorsze aplikacje. W Huawei Zdrowie jest kilka rzeczy, których brakuje mi na przykład z Endomondo, takich jak ile czasu biegło się pod górkę, czy ile metrów biegło się pod górkę. Ale też jest sporo rzeczy, których nie znajdziecie nigdzie indziej, tak jak na przykład wpływ danego treningu na wydolność waszych płuc, czy samego wpływu na wasze zdrowie, czy dany bieg był tylko utrzymaniem kondycji, czy też jej poprawą. Oraz Huawei zdrowie ma chyba najlepszy ze wszystkich sposobu rysowania trasy po naszym biegu, co naprawdę fajnie pokazuje trasę, w którą się przebiegło. Dodatkowo możemy zobaczyć, jak nam się spało w nocy, czy nastawić budzik, aby ten obudził nas delikatną wibracją nadgarstka o konkretnej godzinie, co moim zdaniem naprawdę świetnie się sprawdza, kiedy nie chcemy obudzić innych domowników. I są głosy, które powiedzą, wibrująca ręka w życiu mnie nie obudzi, ale mnie ten sposób jeszcze nigdy nie zawiódł. No dobrze, ale czy w ogóle warto kupować Huawei Band 2 Pro? Musicie wziąć pod uwagę to, do czego potrzebna Wam jest sama opaska sportowa. Ja nie jestem fanem smartwatchy, zdecydowanie wolę analogowe zegarki i to na powiadomienie na ręce na pewno nie sprawi, że będę chociaż o krok bliżej do szczęścia, ale jeżeli to jest coś, czego Wy oczekujecie od Smart Wearable, to Huawei Band Pro od razu możecie wykreślić ze swojej listy, ponieważ ta opaska tego nie robi, nie powiadomi Was o wszystkich SMS-ach, mailach czy innych powiadomieniach z aplikacji. Tutaj tego nie ma, więc możecie ją od razu wykreślić. Jeżeli natomiast chcecie urządzenie, które pomoże Wam w Waszym zdrowiu, które pomoże Wam w Waszych treningach, Huawei Band 2 zdecydowanie sprawdza się właśnie do tego i mogę ją polecić takiej osobie właśnie, która tego oczekuje od wearables. Jeżeli natomiast tylko chcecie śledzić, jaką trasę przebiegliście w trakcie Waszych biegów czy w trakcie Waszych innych treningów, ściągnijcie Endomondo lub Stravę, ponieważ to Wam w rzeczywistości wystarczy i żaden smartwatch czy opaska fitness Wam w tym nie pomoże. Także mam nadzieję, że teraz będziecie w stanie podjąć sami świadomą decyzję, czy Huawei Band 2 jest Wam potrzebny w życiu i czy chcecie ten wearable kupić. A jeżeli wciąż tu jesteście i nie subskrybujecie jeszcze tego kanału, pamiętajcie, żeby kliknąć w tym miejscu, aby to zrobić, lub kliknijcie tutaj, aby zobaczyć całą playlistę z innymi rzeczami, które zastanawiam się, czy warto kupić. Więc do następnego razu!